Dwa łukowskie kluby motocyklowe Bears Riders i Girls Riders zorganizowały po raz kolejny mikołajkową zbiórkę darów. Jej finał odbył się w siedzibie łukowskich klubów motocyklowych.
To już jest nasza 14. edycja Moto Mikołajek z Girls Riders i Bears Riders. Dzisiaj jest finał naszej akcji. Zbieramy dary przekazane przez kluby motocyklowe nasze zaprzyjaźnione oraz mieszkańców Łukowa.
Przyjechaliśmy ze Słupa Pierwszego. No, przyjechaliśmy pomagać dzieciom. Oczywiście no, to była właśnie nasza cała motywacja całego klubu, no nie?
Bardzo, bardzo motywująca. Myślę, że jest warto, opłaci się. Zachęcamy innych do współpracy. Fajna inicjatywa, spotkać się, pogadać.
Żeby tak więcej klubów przyjeżdżało, tak no, podtrzymywać tę tradycję, no nie?
Zawsze wspieramy takie inicjatywy, nie tylko jesteśmy sami organizatorem wielu akcji charytatywnych, ale tutaj jak nasi przyjaciele z Łukowa organizują, więc zawsze co roku wspieramy ich. No proste, no dobro wraca, czyli trzeba się nim dzielić.
Generalnie jesteśmy chyba tutaj u Miśków piąty, szósty raz z rzędu, więc co roku odkąd zaczęli to robić, tą akcję, ich wspieramy, bo cel jest szczytny i jak najbardziej takie akcje trzeba wspierać.
I to jest dobra zabawa i myślę, że dzieci też mają z tego radość.
A mi się wydaje, że to jest taki specjalny dzień, że każde dziecko chce być obdarowane, że potrzebuje tej atencji, uwagi i chcielibyśmy w tym uczestniczyć po prostu.
Bo pomaganie jest fajną rzeczą.
Jingle bells chime and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, Pick up your feet, jingle around the
Każdy, kto włączył się do zbiórki, otrzymał od organizatorów specjalne podziękowania. Teraz natomiast trwa przygotowywanie prezentów, którymi łukowscy motocykliści, zgodnie z wieloletnią tradycją, obdarują w Mikołajki chłopców z Domu Pomocy Społecznej.